Dobry wieczór. Co to był za tydzień? Netflix w Polsce okazał się zły i za drogi. GoPro zwalnia ludzi. Europejski Trybunał Praw Człowieka orzekł, że pracodawca ma prawo czytać prywatne wiadomości pracownika na służbowym komputerze. CES się skończył, a zatem skończyły się wszystkie newsy technologiczne. Nic tylko się ciąć i żegnać z tym ponurym życiem. Na szczęście znalazłem kilka newsów o dupie, robieniu zdjęć penisom i sposobie na szybszy internet, więc chyba jesteśmy uratowani.
Hey, I'm Gary Vaynerchuk.
Pod zeszłotygodniowym Tech Weekiem pojawiło się kilka komentarzy, żebym zrobił relację z CES. I zrobię. W przyszłym roku. Dlaczego? Bo uważam, że wszystkie polskie relacje z tych targów są do dupy. Ci z Was, którzy siedzą głębiej w technologii, wiedzą, jak to działa. Polskie oddziały zagranicznych firm technologicznych zabierają ze sobą dziennikarzy i blogerów po to, żeby oni napisali później fajne artykuły o produktach, które te firmy na targach wystawiają. Pewnie czytaliście o fantastycznej lodówce firmy X, o super monitorze firmy Y i zajebistym smartfonie firmy Z. Nie dziwię się dziennikarzom, bo darmowa wycieczka do Las Vegas, darmowe wyżywienie, darmowy hotel to coś, czemu trudno się oprzeć. Chyba że jesteście mną. Miałem propozycję i się oparłem. Ale w przyszłym roku jadę za swoje. Zbieram kasę i będę mieszkał w namiocie, ale dam wam przynajmniej obiektywne newsy z targów. Chyba że wszystko przepiję. No to wtedy będziecie skazani na technologiczne lizodupstwo innych. Więc trzymajcie kciuki za moją chyba już jestem nietrzeźwy. Trzeźwość w tym roku dopiero się zaczął, więc mam jeszcze szansę. A skoro o dupie mowa. Pornhub jak co roku opublikował statystyki dotyczące panujących na nim trendów, najpopularniejszych słów kluczowych i tym podobnych. Dzięki temu dowiedzieliśmy się, którzy konsolowcy byli najczęstszymi gośćmi tego pornograficznego portalu. Okazało się, że najwięcej zboczuchów jest wśród posiadaczy PlayStation, mniej wśród posiadaczy Xboxa, a najmniej wśród tych, którzy grają na konsolach Nintendo. Wnioski te jednak przestają być tak oczywiste, kiedy weźmiemy pod uwagę fakt, że na świecie sprzedaje się prawie dwa razy tyle PS4 co Xbox One, a konsole Nintendo mają łącznie pewnie ze 3 osoby, które i tak generują całkiem przyzwoity ruch na Pornhubie. Ale serio, wynika z tego truizm, że wszyscy lubimy pornole. No, przynajmniej większość z nas. Więc nie powinniśmy mieć nic przeciwko temu, że ktoś wyśle nam zdjęcie penisa, albo że my wyślemy zdjęcie komuś.
Czy wysłałeś lub dostałeś zdjęcie penisa i co o tym sądzisz?
Nie dostałem żadnego zdjęcia penisa, natomiast niejednokrotnie wysyłałem na Facebooku zdjęcia penisów.
Są sytuacje, w których chciałabym otrzymać zdjęcie penisa, podejrzewam.
Zdjęcie penisa.
Albo wysłać.
Może kiedyś.
Mam przyjaciół, mam przyjaciółki, coś tam wiadomo, no każdy coś tam robi, no.
<laughs> Może tak, co o tym sądzę, zależy od sytuacji, ale myślę, że jakbym dostał, to raczej bym się nie ucieszył.
Dostałam.
Jezu.
Dostałam i czułam się zażenowana.
Jeśli ktoś to robi, to spoko, no.
I być może dlatego Soraya Dulbas z Nowego Jorku postanowiła zostać profesjonalną fotografką penisów. Najpierw doszła do wniosku, że nagie penisy wyglądają źle, więc zaczęła projektować dla nich ubranka. Kiedy dowiedzieli się o tym jej znajomi, część z nich stwierdziła, że chce, aby Dulbas sfotografowała ich penisy. Ten pan na przykład bardzo chciał. Przyszedł na sesję ze swoją dziewczyną, która miała za zadanie pobudzić penisa, żeby nie wyglądał jak kończąca się kredka. Następnie penis został ubrany i sfotografowany. Okazało się, że typów takich jak ten jest więcej, powstało więc mnóstwo zdjęć dziwnie ubranych penisów. Jak widzicie, zostały one ocenzurowane, ale jeżeli chcecie obejrzeć całą galerię pindoli bez cenzury, pod filmem znajduje się odpowiedni link. Zastanawiacie się pewnie teraz, kto chciałby oglądać takie zdjęcia penisów i czy to w ogóle ma sens. Okazuje się, że ma sens i to całkiem przeliczalny na pieniądze. Fotografka zorganizowała wystawę i okazało się, że są ludzie, którzy za jedno takie zdjęcie są w stanie zapłacić 10 tysięcy dolarów. Co doprowadza nas do bardzo optymistycznego wniosku, który werbalizuję chyba w Tech Weeku już nie pierwszy raz. Że pieniądze można zrobić nie tylko na dupie. Zatrzymajmy się na chwilę przy tym temacie, ale spójrzmy na niego z nieco bardziej naukowej strony. Niemiecki wynalazca wpadł na pomysł, dzięki któremu panowie mogą w pełni sprawować kontrolę nad swoimi plemnikami. Clemens Binek przedstawił innowacyjne przełączniki, dzięki którym możecie kontrolować swoją płodność. Przełączniki są montowane na nasieniowodach i możecie je w dowolnym momencie włączać lub wyłączać, bo podobno można je łatwo wyczuć przez skórę. Póki co Clemens Binek zbiera na swój wynalazek pieniądze, ale kiedy już zbierze, będzie można śmiało powiedzieć, że dobrą, bezpieczną zabawę zapewniają już nie tylko tabletki.
O, skąd masz?
Skoro o dobrej zabawie mowa. Pewna Chinka miała problem ze swoim facetem, bo ten ciągle wytykał jej, że jest gruba. Kiedy się wreszcie rozstali, postanowiła się zemścić. Odessała sobie tłuszcz z ciała i zrobiła z niego mydło. Następnie wysłała to mydło swojemu chłopakowi i dorzuciła SMS-a, w którym napisała, że może się nim podzielić z całą swoją rodziną. Można powiedzieć, że całkiem skutecznie oczyściła atmosferę. Pozostając przy sprawach higieny, wiecie, ile wody zużywacie, biorąc prysznic? 80 litrów. Za każdym razem. To zainspirowało pewnego Francuza do wymyślenia nowej słuchawki prysznicowej. Słuchawki, która świecąc na różne kolory informuje nas o tym, ile zużyliśmy wody. Pierwsze 10 litrów jest sygnalizowane kolorem zielonym, potem słuchawka świeci na fioletowo. Kiedy zużyjecie 50 litrów, zacznie migać na czerwono. Słuchawka działa bez baterii, energię czerpie z przepływu wody. Jakie pozytywne skutki przyniesie używanie tej baterii? Przeciętna rodzina według obliczeń wynalazców rocznie oszczędzi $250. Może będą mieli trochę mniej zabawy pod prysznicem, może będą nieco mniej umyci, ale za to hajs powinien się lepiej zgadzać. Mam nadzieję, że Komisja Europejska za szybko nie dowie się o tym wynalazku, bo będziemy musieli wszyscy obowiązkowo tę słuchawkę stosować.
A potem zakażą nam spuszczania wody w toalecie. Skoro o tym mowa, jak często myjesz muszlę klozetową? Jeżeli raz w roku, wyprzedzasz technologiczne trendy. Pojawił się prototyp samoczyszczącej się toalety. Muszla wewnątrz jest zbudowana ze specjalnych materiałów. Do czyszczenia używa ultrafioletu, a wodę zbiera z powietrza. Efekt tego jest taki, że pozostaje czysta przez rok. Potem trzeba ją umyć i kolejny rok macie z głowy. Czysta oszczędność czasu i pieniędzy, mógłbym powiedzieć, gdyby nie fakt, że pieniędzy raczej nie, bo kiedy muszla wejdzie do sprzedaży, będzie kosztowała 10 tysięcy dolarów i wtedy staniemy przed wyborem: kupić używany samochód czy kibel. Podejrzewam, że nie będzie to łatwa decyzja. Dobra, przejdźmy do czegoś naprawdę technologicznego. Naukowcy wymyślili aplikację, która korzystając z Wi-Fi umożliwi widzenie przez ściany. Wiem, że brzmi to absurdalnie, ale rozwiązanie nazwane Unique Passive Wireless Detection System przeszło już pomyślnie pierwsze testy. Oczywiście, kiedy na przykład człowiek będzie za ścianą, aplikacja nie pokaże takiego obrazu, tylko raczej taki. Naukowcy wierzą jednak, że przyda się to policji, a także zwykłym ludziom, żeby mogli się zorientować na przykład, czy żona, która się obraziła i zamknęła w sypialni 2 dni temu, nadal żyje. Choć tak naprawdę wiadomo, do czego posłuży ta aplikacja. Do tego, żebyśmy mogli z jeszcze większą troską zadbać o życie sąsiadów.
No coś tam mówią, coś mówią, no. Gdzieś będą jechać chyba, bo coś o samochodzie, rozmowa jest.
Wróćmy do samego Wi-Fi. Czy słyszeliście kiedyś, żeby ktoś powiedział: ojej, moje Wi-Fi jest za szybkie? Nie. Dlatego naukowcy doszli do wniosku, że może warto Wi-Fi zamienić. Na przykład na Li-Fi lub Li-Fi z angielskiego, ale skoro nie mówię Wi-Fi, to nie będę się z Li-Fi wygłupiał. Li-Fi do przesyłania internetu używa światła. Dzięki temu jest 100 razy szybsze niż Wi-Fi, ale jest też pewien problem. Kiedy wieczorem twoja matka przyjdzie do pokoju zgasić ci światło, zapomni o Facebooku, Instagramie i Snapchacie. Zresztą, jeżeli jesteś naprawdę młody, ten ostatni i tak powinien pójść w zapomnienie. Dlaczego? Bo prawdopodobnie jest tam twoja matka. A jeżeli nie, to za chwilę będzie. Kojarzycie typa, który nazywa się...
Hey, I'm Gary Vaynerchuk.
Ten 40-latek zajmuje się głównie krzyczeniem w swoich filmach motywacyjnych,
Fucking, fucking,
pisaniem książek, piciem wina, interesowaniem się technologią. I ten typ zaczął używać Snapchata i twierdzi, że twoja matka też zacznie go używać. Skąd to wie? Podobno każdy socialowy produkt na pewnym etapie rozwoju wysyła sygnały, po których można poznać, że zaraz zainteresują się nim starsze osoby niż nastolatkowie. Takie sygnały wysyłał kiedyś Facebook, dlatego całkiem możliwe, że jeżeli nadal tam jesteś, twoje posty komentuje twoja babcia. I takie sygnały, jak twierdzi Gary, wysyła teraz Snapchat. A zatem koniec ze snapami z imprez. Chyba że chcesz, żeby twoja matka pokazywała na snapie matce twojej koleżanki, jak podtrzymujesz twojej koleżance głowę, żeby włosy nie wpadły jej do kibla.
Sorry, pełna inwigilacja.
Jestem ciekaw, co twoja mama powie.
Skoro o tym mowa. Portale technologiczne zaczynają płakać, że za sprawą ustawy, która weszła w życie, nie możemy czuć się bezpiecznie w internecie. Sam bym sobie chętnie popłakał, ale szczerze wam powiem, że nie czytałem tej ustawy. A nawet gdybym ją przeczytał, to pewnie połowy bym nie zrozumiał. Dlatego wpadłem na pomysł, żeby zaprosić specjalistę, który zna się na ustawach, przeczytał tę ustawę i mógłby powiedzieć tutaj, co ta ustawa tak naprawdę znaczy, totalnie apolitycznie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może się okazać, że to będzie nudne i w ogóle wam tego nie puszczę. Może się też okazać, że wywołam tym gówno burzę w komentarzach i to gówno burzę polityczną, a jak wiecie, polityką raczej się brzydzę i nie chcę, żeby pojawiała się tutaj w Tech Weeku. Także dajcie proszę znać, co o tym sądzicie. Oczywiście będzie to ekspert apolityczny i oczywiście dam wam szansę przewinąć ten nudny kawałek, jeżeli pojawi się w Tech Weeku. Także liczę na was w komentarzach, że dacie znać. Tak jak daliście znać, że źle wymawiam hoverboard. Nie mam pojęcia, skąd mi się to wzięło. Może po prostu jestem głupi. Tym gorzej by się stało, gdybyście wy sobie taką wymowę utrwalili. A zatem krótka lekcja.
Hoverboard.
Dzisiaj się raczej nie przyda, bo o hoverboardach nie będzie. Będzie zatem o słuchaniu muzyki przez potylicę. Ale po kolei. Twórcy tego nowego gadżetu doszli do wniosku, że słuchawki do słuchania muzyki pod wodą są niewygodne. Nagrali wideo, które miało ich tezę potwierdzać, ale jest mało wiarygodne, bo występująca w nim pani wygląda, jakby całe życie miała depresję i w sumie ma chyba ku temu powód – wyraźnie odstające uszy. Nie odbiegając jednak od tematu, takie słuchawki można zastąpić tym pudełkiem, które przylega do potylicy. I w ten sposób można słuchać muzyki nie tylko w wodzie, ale też jeżdżąc na rowerze czy biegając. Rzecz wydaje się dość osobliwa, ale jej twórcy na Indiegogo zebrali już wystarczająco dużo pieniędzy, żeby przejść do etapu produkcji. Nadal możecie jednak ten gadżet w przedsprzedaży zamówić. Jak to brzmi? Możecie się przekonać na tym demonstracyjnym wideo. Czy warto to zamówić? Podejrzewam, że odpowiedź na to pytanie znają tylko ci, którzy słyszeli kiedykolwiek głosy w swojej głowie. Pozostali będą musieli wydać $72, żeby przekonać się na własnej potylicy. Niedziela jest jak sobota. Szanujący się internauta nie powinien jej uznać za udaną, jeżeli nie wypuści do netu kilku gównianych, nic nie wnoszących postów. Ten fenomen zrozumiał Twitter i zdecydował się znieść legendarne ograniczenie do 140 znaków na jeden tweet. Całkiem możliwe, że zamiast 140 znaków będzie można na portalu umieścić ich aż 10 tysięcy za jednym razem. Zmiany mają zostać wprowadzone w pierwszym kwartale tego roku, czyli lada moment. Specjaliści twierdzą, że Twitter, wprowadzając nowe zasady, chce zatrzymać użytkowników na dłużej i liczy na zwiększenie rentowności portalu, który wciąż notuje straty. Wielka księga internetu mówi przecież jasno: więcej znaczy więcej.
A mniej znaczy zwalnianie pracowników, o czym przekona się wkrótce 7% załogi pracującej w GoPro. Firma produkująca m.in. GoPro Hero 4 Black, której porównanie z dwiema innymi kamerami sportowymi możecie zobaczyć w ostatnim odcinku Co lepsze. Klikajcie w kartę i możecie już skakać do tego porównania. Zanotowała ostatnio zysk niższy niż się spodziewała. Dlatego zdecydowała się zwolnić około 100 pracowników. Powód tych zmian jest dość jasny, choć GoPro o tym wprost nie mówi. Jest nim wyprodukowanie kamery GoPro Hero 4 Session, która przyczyniła się w takim samym stopniu do rozwoju firmy, co Microsoft Explorer do szybszego przeglądania internetu na komputerach. GoPro jednak zamiast wycofać Session, zwalnia pracowników. Mam nadzieję, że po wypuszczeniu nowego drona nie będą musieli zwalniać kolejnych.
That would be magic.
Skoro jesteśmy przy firmach, które słyną z nie zawsze najmądrzejszych posunięć. Apple nie wypuści drugiej wersji swojego Watcha w marcu, jak wskazywały na to plotki. Apple Watch 2.0 ma zadebiutować zdecydowanie później. Może to i dobrze, bo nie wszyscy nauczyli się jeszcze obsługiwać tego pierwszego.
My watch can't be talking.
It is.
Is it my watch?
Yeah, it sounds like it.
I'll call you back.
Z innych zabawnych tematów. Pamiętacie unboxerki?
Hej, to my.
One nadal to robią. Niestety tą ładną z mniejszymi piersiami zastąpiła jakaś inna,
Zmutowała do postaci Małgosi.
która w ogóle piersi nie ma. A potem pojawiła się jeszcze inna w okularach, która też piersi zamieniła chyba kiedyś na coś innego. Także tendencja jest spadkowa, mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach nie zaczną pojawiać się chłopcy. Co? Że jestem powierzchowny? To naprawdę okrutne, że oceniam po wyglądzie panie, które rozpakowują gadżety technologiczne ubrane w bikini. Ale dla uspokojenia atmosfery pokażę Wam kościół. Tak, to jest kościół. Zbudowali go na Tajwanie. Do kompletu brakuje tylko typa, który kiedyś wytatuował sobie odkurzacz nad penisem i teraz tego żałuje. I chyba mamy komplet. Jeszcze z newsów, które wrzucacie mi na fejsa, za co bardzo dziękuję. Wojtek podesłał ten gadżet. Air Bar, czyli urządzenie, które możecie zainstalować pod swoim ekranem w laptopie i sprawić, by ekran stał się dotykowy. Nie widziałem jeszcze obiektywnych testów pokazujących, jak to działa. Na obrazkach wygląda spoko. Póki co wiadomo, że pracuje dobrze z Windowsem, dla OS X nie ma jeszcze pełnego supportu. Możecie zamówić w preorderze, jak macie wolne $50. I na koniec końców, nowe co lepsze jest na kanale. GoPro Hero 4 Black versus Garmin Virb XE versus TomTom Bandit. Wiem, że wspominałem o tym wcześniej, ale teraz mówię, że możecie głosować jeszcze do środy i wygrać sobie kamerę, także głosujcie i niech szczęście sprzyja lepszym. I to chyba już naprawdę wszystko. Także widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. I jeszcze jedna ważna rzecz. Wiem, że trudno w to uwierzyć, ale ten człowiek nie jest ze mną spokrewniony. Trzymajcie się.
Dzień dobry Państwu. Chcemy podzielić się z Państwem naszymi poważnymi obawami co do treści e-podręczników dla szkół podstawowych. One wprowadzają gender i okultyzm. W tych podręcznikach są takie elementy właśnie jak okultyzm. Dzieci czytają horoskopy, dzieci uczą się w treści przekazywanej przez horoskopy akceptować dopuszczalność antyspołecznych zachowań.
Said, what? She said, yeah. I said, no. We ain't gonna be no fire. Not today. The building is on fire. Fire. I said, no, what?